Jako w niebie, tak i na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ciebie, Panie, prosimy, które odkupiłeś swoją.
Tajemnica trzecia. Pan Jezus przelał krew podczas biczowania. Wówczas uwolnił im Barabasza, a Jezusa kazał biczować i wydał na ukrzyżowanie. Uderzenia bicza bardzo bolały, a Jezus nie miał ani jak uciec, ani jak złagodzić tego bólu. Ale On nie chciał ani uciekać, ani mieć lżej. Wiedział, że to dla naszego zbawienia, że tak trzeba, aby nas uratować przed piekłem i otworzyć drogę do nieba. On swoją krwią wymazał nasze grzechy, a my możemy je teraz wyznawać i przyjmować przebaczenie. Dziękujemy, Panie Jezu, za każdą spowiedź.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas w pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie, Panie, prosimy, wspomóż sługi swoje, które odkupiłeś swoją przenajdroższą krwią.
Tajemnica czwarta. Pan Jezus przelał krew podczas ukoronowania cierniem. Ubrali go w purpurę i uplótłszy wieniec ciernia, włożyli mu na głowę i zaczęli go pozdrawiać. Witaj, królu żydowski. Panie Jezu, Ty jesteś prawdziwym królem, królem wszechświata, a jednak ludzie tak żyją, jakby o tym nie wiedzieli. Ustanawiają niesprawiedliwe prawa, krzywdzą innych, nie potrafią żyć w zgodzie ani ze sobą, ani z innymi. My pragniemy żyć tak, aby wszyscy widzieli, że Ty jesteś naszym królem, że chcemy być tacy jak Ty i kochać tak jak Ty.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam <clears throat> nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, Ciebie, Panie, prosimy, wspomóż sługi swoje, które odkupiłeś swoją przenajdroższą krwią.
Pan Jezus przelał krew na drodze krzyżowej, tajemnica piąta, a On sam, dźwigając krzyż, wszedł na miejsce zwane miejscem czaszki, które po hebrajsku nazywa się Golgota. To nie było łatwe zadanie zanieść ciężki krzyż na Kalwarię, kiedy każdy kawałek ciała bolał po biczowaniu i ukoronowaniu cierniową koroną. I jeszcze ta świadomość, że na końcu drogi na tym krzyżu przyjdzie umrzeć. A jednak Jezus bierze krzyż i idzie, ponieważ kocha i pokazuje, że miłość daje siły do wykonania rzeczy niemożliwych.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy,
My odpuszczamy naszym
winowajcom,
i nie
nas na pokuszenie, zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie, Boże, prosimy, wspomóż sługi swoje,
które odkupiłeś swoją przenajdroższą krwią.
Tajemnica szósta. Pan Jezus przelał krew podczas ukrzyżowania.
Około godziny dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Pan Jezus czuł, Pan Jezus czuł się bardzo samotny, jakby nawet Ojciec go opuścił. Ojciec był bardzo blisko, ale Jezus tego nie czuł. Jezus jest zawsze blisko nas, nawet kiedy tego nie czujemy. Kiedy jest nam trudno, kiedy wydaje się, że nikt nas nie rozumie, nikt nie może pomóc, zawsze możemy przytulić się do Jezusa, prosić Go o pomoc. Panie Jezu, pomóż nam pamiętać, że z Tobą zwyciężymy wszystko.
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, Ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, był
Jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Ciebie, Panie, prosimy.
Wspomóż sługi swoje, które odkupiłeś.
Pan Jezus przelewa krew podczas przebicia serca włócznią. Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Pan Jezus już nie żył, nie czuł bólu, nie cierpiał. Dla Niego jakby wszystko się skończyło, dla nas wszystko się zaczęło. Od tej pory Jego krew oczyszcza nas z grzechów. Możemy przyjmować Go w Eucharystii i do Boga mówić Tato. Dał nam swoje słowo i przez kapłanów pomaga nam w drodze do nieba. Należymy do wielkiej rodziny Kościoła Świętego. Twoja śmierć i zmartwychwstanie, Jezu, są dla nas wielkim darem. Dziękujemy Ci z całego serca.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie, Panie, prosimy, wspomóż sługi swoje, które odkupiłeś swoją przenajdroższą krwią. Panie Jezu Chryste, rozważaliśmy tajemnicę przelania Twojej krwi. Uniżyłeś się, aby nas oczyścić z grzechów i uczynić dziećmi Twojego Ojca. Dziękujemy Ci i prosimy o łaskę, abyśmy i my mogli poświęcić życie dla uwielbienia Boga i zbawienia naszych bliźnich. Pozwól nam w radosnych, a także w przepełnionych cierpieniem godzinach naszego życia rozmyślać o cenie naszego zbawienia i z serca odpowiedzieć na Twoją miłość. Amen. Zawsze błogosławmy i dziękujmy Jezusowi, który nas odkupił swoją przenajdroższą krwią. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję za wspólną, Bóg zapłać za wspólną modlitwę.
Bóg zapłać.